Cześć, Ela Sosna z tej strony. Witam Cię w przystani Bliżej Siebie. Miejsca, gdzie możesz odkrywać tajniki rozwoju osobistego i zdobywać nowe praktyczne umiejętności. Znajdziesz tu nie tylko inspirujące treści, ale przede wszystkim praktyczne narzędzia i techniki, które pomogą Ci zbudować silne fundamenty dla rozwoju osobistego. Wszystko po to, aby przestać się szarpać i z akceptacją stanąć bliżej siebie. Zapraszam Was dzisiaj w niezwykłą podróż do połączenia się na nowo z mamą i z tatą. Jest to podejście systemowe, metoda, która wykracza poza normalne rozumienie naszych relacji, w tym relacji z rodzicami. Pomaga ona wprowadzić do niej dużo zrozumienia, ciepła i przede wszystkim miłości. Bo z której strony byśmy na to nie popatrzyli, to dzięki nim jesteśmy, dzięki ich decyzjom. Mamę i tatę niesiemy w każdej komórce naszego ciała. Czy to się nam podoba, czy nie. Nawet zdania, którymi karmiono nas, gdy byliśmy dziećmi, a których obiecywaliśmy sobie, że nigdy nie powtórzymy, wybrzmiewają z naszych ust. Również zachowania, których obiecaliśmy sobie, że nie powtórzymy. No cóż, różnie z tym bywa. Jednak droga, która wiedzie do wyjścia poza schemat, nie idzie z zaprzeczenia tego, skąd pochodzimy, ale z uszanowania i akceptacji tego, co było, takie jakie było. Wtedy przestajemy się szarpać. Jak dla mnie jest to pierwszy krok, aby stanąć bliżej siebie. A teraz zacznijmy. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Zrób głęboki wydech. Jeszcze raz głęboki wdech i głęboki wydech. Wdech i wydech. Przenieś uwagę na swoje ciało. Poczuj, jak czujesz się w swoim ciele. Co odczuwasz w tej chwili?
Czy jest ci ciepło, czy zimno, czy wygodnie? A może czujesz jakiś dyskomfort? Albo jest to ten dzień, gdzie doskwierają ci różnego rodzaju bóle i napięcia. Zauważ to i pozostaw takie, jakie jest. Przenieś teraz uwagę na nogi. Poczuj swoje stopy, kostki, łydki, kolana, uda, pośladki, biodra. Poczuj prawą nogę, poczuj lewą nogę. Przenieś uwagę do pleców. Poczuj lędźwie, łopatki i całe plecy. Przenieś uwagę na przód swojego ciała. Poczuj brzuch, klatkę piersiową, boki. Poczuj prawy bok, a teraz lewy bok. Przenieś uwagę do swoich rąk. Poczuj dłonie, nadgarstki, przedramiona, łokcie, ramiona, barki. Poczuj lewą rękę i prawą rękę. Poczuj kark i gardło. Przenieś uwagę do swojej głowy. Poczuj szczękę, brodę, usta, policzki, nos. Poczuj prawe oko, a teraz lewe oko. Poczuj czoło.
Przenieś uwagę do uszu. Poczuj lewe ucho, a potem prawe ucho. Poczuj skórę na głowie. Teraz jednocześnie poczuj całe ciało. Ręce, nogi, brzuch, plecy, kark i szyję, głowa. Przenieś uwagę do swojej klatki piersiowej. Wyobraź sobie albo poczuj, że w twojej klatce piersiowej jest mała, jasna kulka. Mały, jasny punkcik. Ten punkt z każdym twoim oddechem poszerza się, rośnie. Pozwól swojemu oddechowi płynąć swobodnie. Zauważ, że przy każdym wdechu jasny punkt staje się coraz większy i zaczyna wypełniać twoją klatkę piersiową, brzuch, nogi, ręce, głowa. Światło wypełnia całe twoje ciało, a z każdym kolejnym oddechem wydostaje się na zewnątrz. I jeszcze na chwilę poszerza się i rośnie, tworząc świetlistą kulę wokół ciebie. Siedzisz teraz w jasnej kuli światła.
Przenieś z powrotem uwagę do swojej klatki piersiowej. Posłuchaj, jak spokojnie i miarowo bije twoje serce. To serce zaczęło bić, kiedy miałaś, miałaś sześć tygodni i byłaś tylko małą kropeczką, jeszcze zanim powstał mózg. Ty byłeś, byłaś bijącym sercem. Zobacz, jak z tej perspektywy ogromna jest twoja mama, twój pierwszy dom. Jak jest bezpieczna, jak karmi cię swoimi sokami. I gdy oddycha, to ty oddychasz również. Kochana mamo, dziękuję za życie. Kochana mamo, dziękuję za życie.
Mama dała tylko połowę każdej komórki, która znajduje się w twoim ciele. Drugą połowę dał tata. I choć w tym momencie nie jest aż tak blisko, bez niego nie miałabyś, nie miałbyś szans powstać. Kochany tato, dziękuję za życie. Kochany tato, dziękuję za życie. Pobądź na chwilę w tym stanie. Powróć powoli do świata zmysłów. Weź świadomy, głębszy oddech. Spokojny wdech, spokojny, świadomy wydech. Przełóż teraz dłonie na uda i ściśnij je kilka razy.
Przełóż teraz dłonie na ramiona i też ściśnij je kilka razy. Powoli otwórz oczy. Poobserwuj siebie przez chwilę. Zwróć uwagę, co się zmieniło. Możesz również pozostać jeszcze kilka minut w ciszy. W tym miejscu się z Tobą żegnam. Życzę Ci miłego dnia albo wieczoru, ale na pewno wspaniałego życia. Do następnego razu. Ela Sosna. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, zostaw po sobie ślad. Będzie mi niezwykle miło, jak klikniesz w ten dzwoneczek. Zapraszam Cię również na moje media społecznościowe oraz stronę internetową. Znajdziesz tam inspirujące i ciekawe treści dotyczące oddechu, medytacji i rozwoju osobistego. I jeszcze jedno. Informacje i praktyki tutaj przedstawione nie zastępują porady terapeutycznej lub medycznej. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, skontaktuj się ze specjalistą.